Siema, witam serdecznie. Słuchajcie, chciałbym Wam przedstawić <laughs> swój nowy nabytek. Przez jednych zwany pseudomotocyklem, przez drugich po prostu Chińczykiem. A dla mnie spełnienie marzeń, moja pierwsza 125, Torosik, Zipp Toros 125. Świeżutka, świeżutka, możecie zobaczyć, ma przejechane 18 km, w tym ja 8. Dlaczego chciałem Was zaprezentować? Dlatego, że po pierwsze zauważyłem, że na YouTubie nie ma zbyt wielu publikacji dotyczących tego typu sprzętów. Po drugie, chciałbym się z Wami podzielić swoją przygodą z tym oto cudem. No cóż, po 8 kilometrach, cóż można powiedzieć? Nic nie można powiedzieć. Natomiast ja, co mogę powiedzieć, to to, że no szał, szał. Mój pierwszy motocykl w życiu, oczywiście na kategorię B. Nigdy wcześniej nie jeździłem dwoma kołami. Toros. No maszyna jak pewnie wiecie, no Chińczyk, standardowy Chińczyk. Czy dało się to, że tak powiem, w znaki za pierwszym razem, jak tego usiadłem? Nie, jak usiadłem, nie. Jak siadłem, to tak. Pierwsza rzecz, która zawiodła w nim, to brak świateł. Nie było w tym cudzie światła przedniego. Co się okazało? Podejrzewam, że w transporcie, tak? Jak płynął sobie przez te szerokie wody transportem z Chin lub też zaraz przy składaniu, urwaniu uległ tu taki jeszcze wystaje żółty drucik. Okazało się, że można go w bardzo łatwy sposób zmontować z powrotem, już jest wszystko ok. Na tą chwilę nie zauważyłem żadnych problemów z nim. Będę chciał się z Wami dzielić częściej moimi spostrzeżeniami dotyczącymi tego cuda, <laughs> tego Chińczyka, tego przez niektórych zwanego badziewia. No słuchajcie, no badziew zobaczymy. W tym przedziale cenowym no trudno było znaleźć coś fajniejszego. Pewnie niektórzy będą wiedzieć, że to samo co Junak 120 czy Zipp VS2. No ogólnie Wymysł chińskich konstruktorów, sprzedawany na Europę pod różnymi markami, droższymi, tańszymi. Możecie mi wierzyć na słowo lub nie. Temat troszeczkę obczaiłem i tak naprawdę czy to Junak, czy to Zipp, czy to Toros, czy to wersja brytyjska Zentos, nie różnią się zupełnie niczym. Zupełnie po prostu niczym. Na jedno kopyto wszystko budowane. Napis się tylko zmienia i pokrywy od silnika z jednej i z drugiej strony, natomiast wszystkie podzespoły toczka w toczkę jest jedno i to samo. Dlatego przez dłuższy czas zastanawiałem się nad Junakiem, ale poczytałem różne informacje techniczne, nietechniczne i okazało się, że po co mam kupować Junaka za ponad 5 koła, jak niedużo za ponad 4 koła mam Torosika, tak? To na razie tyle. Postaram się na bieżąco dawać znać, jak będzie wyglądała moja przygoda z tym cudem. Pozdrawiam.